Jestem Vischi i dzisiaj ze mną jest.
Shaken.
No, i dzisiaj będziemy robić największy opening na Anarchii G G z anarchicznymi kluczami. Będzie otwierać Shaken. Możesz zaczynać. Dobra, możesz zaczynać.
Dobra, no lecimy. No to znaczy z animacją, nie?
Pierwsza.
Lecimy! Nie no, z nas tak odłamków. Miecz! Jaki miecz? Jaki? Dwudziestka czwórka.
Wiedźmy, dobra, dobra, może być, może być.
Słaby, słaby drop, słaby drop.
Następny.
No. Elytra jakaś. Dwudziestka.
Elytra. No ja mam dwudziestkę.
Dupa, dupa.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Na końcu ja os...
Anarchiczny? Księga.
Nie! No, słabo, słabo.
No kurde, jakby był...
Na końcowy klucz ja będę otwierał. Ła, ej, cztery! Kurde, klata! Ja cię...
No to tak...
Pamiętajcie, że każdy klucz to jest dwadzieścia złotych, więc...
No tych... No kurda mać!
Kurde. Dajcie muszelki!
Kolejny skin.
Osiem muszelek.
No nie, no nie księgi. Buty jakieś, dwudziestki piątki, dwudziestki czwórki, ja pierdolę.
Nic nie dropo w ogóle dwadzieścia pięć.
Tragicznie.
Słaby drop na razie.
Nie no, nie kilof. Buty. Dwudziestki piątki!
O, ja mam dwudziestki czwórki.
Mam kurde spodnie dwudziestki piątki, nie? Nie no, nie elytra. Jakieś spodnie dwudziestki piątki?
Spodnie.
Dwudziestki czwórki, dobra.
Dwudziestki czwórki. Mi się by się przydały. Nie wiem, czy chcesz mi dać, ale mi się przydało.
Dam ci, spokojnie.
Strasznie. O, dzięki.
Bańka. Dwudziestka piątka!
Bania, dwudziestka piątka! No to mi jeszcze bania brakuje. I będę miał wszystko powyżej dwudziestek.
Jeszcze elytra albo trucizna. Szybkość.
Ło, ale szybko jest słaba. Akurat powiem szczerze. Na boksie.
Regenka. Regenka!
Oho, możesz mi...
O, buty jak. O, spodnie.
Nie, nie rób tak! Nie rób tak z animacją, <laughs> proszę!
Dwa... Kolejne spodnie dwadzieścia pięć.
A to my, to jedno mi dasz na sto procent.
Nie no, naprawdę nie księga. Klata dwadzieścia cztery.
Kurde, klaty mi też się by przydało, bo mam piętnastkę tam. No, piętnastkę. Księga.
Szybkość. Szybkość.
Kurde. Czemu takie szalstwo?
Dajcie mi anarchiczny miecz.
Jeszcze pięć?
Nie no, naprawdę, nie! Nie! Trzy, trzy.
Nie! Nie! Ja, ja ci dropnę muszelki. Zobaczysz, ja ci dropnę muszelki, ci się zwróci.
Krótka.
Który ci... Nie!
Miecz jakiś.
Mieczyk.
Nie pier.
Mi nie jest potrzebny.
Kurde, widzowie, dawać, dawać. Muszelkę. Nie. Odłamki.
Anarchiczne, anarchiczne!
Odłamki!
No, nie wiem. Daj, dasz ostatnie dwa?
Taki, taki o.
Dasz ostatnie dwa otworzyć?
Dla bańka dwudziestka.
Yy, cecha, yy, cecha dwa przy zabójstwa. Dobra, ja, widzowie, już czekam tutaj. Na szyjkę, na żółte klucze. Ostatnie dwa otwieram. O, siema.
Yy, wymiana. Shaken.
F, Vischi.
Nie, nie dam ci nic. Dobra. Może mu coś damy, jak coś słabego dropnie. O, dzięki, dzięki. Uwaga.
Dobra.
Nie, idę tamta, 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 tamta.
Dawaj, dawaj.
Uwaga. Pierwsza skrzynka.
Proszę miecz.
Trzy, dwa, jeden.
Miecz.
Uwaga.
Jak?
Alka chyba. Kurde, klata dwudziestka czwórka. I chodź w jedno moje, w jedno miejsce tam, gdzie nigdy nie otwierałeś. Wario. Chodź przy zabójstwa. Przy zabójstwa.
I co trafiłeś?
I chodź za mną, chodź za mną. Jak chcecie do, do klanu piszcie niki, ja was będę dodawał jakby coś. Tworzymy największy klan w Polsce, chodź.
To kur... Chodź, no i idę.
Idziemy.
Bo jesteś najsilniejszym graczem na anarchia kropka G G. <laughs>
Otwierasz kiedyś na tej?
No tu jest ponoć... Nie, nie, na tej nie otwieram.
Dobra, trzy, dwa, chowamy się.
Jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Proszę, żeby to była Elytra dwadzieścia pięć.
Elka, Elka, dwadzieścia cztery.
Ale ja... Ja piję... Nie no, jakby była dwadzieścia pięć.
Kurde.
Ani, ani jednej muszę...
Dobra.
Do... No dodasz Elkę?
Da, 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 właśnie daję ci je. A dasz mi te spodnie, klatę i bańkę? <laughs>
Bańki, no dam ci, czekaj, ja sobie muszę dać to, co jest dla mnie.
Oho, ale spam teraz rzadki. Duży. Rzadki, dodam.
Dawaj, wymiana.
Już ci dam.
Wymiana.
Propos Elka i klata. A, bo klaty mi nie musisz dać, ja sobie tą klatę po prostu...
Dobra, to daj Elkę.
Elkę i klatę.
dwudziestka czwórka.
I klata.
Jaka klata to masz?
Yy, dwadzieścia cztery. Ale klatę mam! Mam, mam! Przecież dropła mi klata. Klata mi dropła. dwadzieścia cztery, patrz. Widzisz?
To, to,
Mam.
to...
Ohoho, i jeszcze spodnie, proszę cię. Spodnie.
Spodnie.
Mhm. I kilof.
Okej, czekaj.
Fajnie, a kilof.
Jak poczekasz, to dam ci, kurde, jeszcze lepsze. Jeszcze lepsze ci dam. Czekaj, czekaj. Muszę do Ender Chesta.
Dobra, dobra. Ja idę sobie tutaj rzeczy zrobić.
Bo tak się...
A jak moja klata piętnastka, papa.
Kurde, stary, my ja teraz mogę iść za linię, nie? Piru. Ja tu mam gdzieś... O, właśnie to.
Yy, o kurde, nie wiem gdzie klatę. O, mam klatę gdzie wcisnąć.
Tu są dwudziestki piąt. Jeszcze kilof.
No dobra.
Bo to jest...
Ej, robię sobie chyba diakso... Nie, bo będziemy się mylić.
Kurde, nie mogę znaleźć się, kurde, twojego kilofa. Jaki on jest?
O, Elkę złapałem. Piątkę, zobaczymy piątkę.
No gdzie jest ten kilof?
Jak chcecie, to będziecie mieć y, losowanie na setup jakiego, Shaken?
Piętnastka!
piętnaście. O kurde.
Sekund.
Set piętnaście będzie losowanie, więc...
Kurna, gdzie jest ten kilof?
Dobra, to to tu.
No gdzie jest ten kilof?
Nie wiem, mnie się nie pytaj. Szybkość i spowolnienie.
Kuźwa mać.
Nie wiem, czy na dwu... Ej, jaki masz mieczyk? Bo nie wiem, czy na dwudziestki czwórki to dawać. A nie, bo dopiero da się to ściągnąć.
Nie dawaj, los... Widzowie, widzowie, Wisiego, losowanie na rangę S V I P na trzydzieści dni.
Aha, to mi też V I P a. Nie no, super, nie? Dobra, na S V I P a będzie losowanie.
Zamknij dupę. Tak, czekaj, czekaj, kuźwa, bo ja nie mogę znaleźć mojego kilofa.
Oto mój set. Te spodnie będą zaraz dwudziestki czwórki.
No kaj jest mój kilof? Czekaj, tu jest jakiś, to jest dziesiątka niepotrzebna.
Dobra, uwaga, mieczyk, mieczyk na mieczyk, na mieczyk, kowadło.
Dwunastka, dwójka, dwunastka, dwunastka. Tu jest jakiś... Oj, mam, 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 mam. Kaj, kaj jestem?
Ej, jak dać magiczną księgę?
Kaj. Gdzie jesteś? O, tu jesteś, siema, mordo.
Cześć, dam na mieczyk y, spowolnienie.
No. Miecz wiedźmy.
I jeszcze na buty szybkość.
Na miecz, cyk. A dawaj na buty dwadzieścia pięć szybkość.
A ja mam na dwudziestki czwórki już.
Ja mam na dwudziesty piąty. O!
Ej, ty faktycznie to zrobiłem.
Nie mam nie po... Ej, czekaj, a gdzie jest ta Elka?
Ja, ja ci dałem Elkę, ja mam dwudziestkę moją.
Tu. A ja mam dwie Elki teraz, ja mam dwie Elki.
Ja mam dwudziestkę moją jakby coś. I spodnie jeszcze daj.
No to dam ci.
Spodnie i kilofik.
I da się dać regenerację? Nie da się. Dobra. Myślałem, że się da.
Spodnie i kilofik bym poprosił od ciebie.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Za tobą!
A.
Spodnie i kilofik bym poprosił.
Issue, masz trade.
Dobra, to ja też wolę.
No co? Cyk.
Ale kletę mam.
O.
Ohoho! Spodnie i kilofik. Dobra. G G.
Ciekawe, co? Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ale spodziewałem się muszelek. Szczerze. Ej, co mogę na magii?
No ja też jednej muszelki. Ja się spodziewałem, że jedna muszelka dropnie.
Ej, ile jest za jedno dodatkowe serce?
Nie wiem.
To możesz mieć trzy, sześć, dziesięć.
Ale wiem, że...
Możesz mieć dwadzieścia pięć serc generalnie.
Wiem, że zrobię sobie tak, że jest tutaj.
No kurde.
Zrobię sobie netherite'owe to.
pięćdziesiąt procent za pięćdziesiąt odłamków, ale nie wiem, bo ej, a właśnie, e, drodzy widzowie, mam ważną informację.
No, poczekaj.
Gadałem z, gadałem z, e, gadałem z tym, z Sagim, nie?
No. No. Tak jak no, gadaj.
No i mam informację, że za niedługo na Magiku, na razie mamy tam tylko drop i tak dalej, będą nowe rzeczy za odłamki. Więc no radzę sobie te odłamki trzymać, bo mogą być ponoć ciekawe, ciekawsze rzeczy. No i wiecie.
No.
Zostawcie suba, no i no, ba, nara.
No i cześć.